Cześć, tu Beata. Dziś mamy środa. Skoro środa, to czas na kolejną talię. W zeszłym tygodniu był tarot, a na przyszły tydzień mam już kolejną talię gotową, bo ktoś o nią poprosił. Dziś natomiast jest to wyrocznia. Jest to wyrocznia, która jest dla mnie wyrocznią, której używam właśnie we wrześniu. Więc jeżeli macie ochotę, serdecznie zapraszam, żeby zapisać się na newsletter, bo w tym miesiącu jest właśnie używana, a jest to Shamanic Medicine Oracle. Ta talia przyszła do mnie w ogóle, ja ją chyba dostałam ze Stanów, o ile ja pamiętam. Ona miała tutaj jeszcze takie dwa pióra w środku. O ile nigdy nie interesowałam się szamanizmem, tak dosłownie, o tyle od jakichś kilku lat zauważyłam, że talie wyroczni, które mnie przyciągają bardzo, to są właśnie talie związane z taką naturalną, rdzenną medycyną, albo właśnie z szamanizmem, albo takiego rodzaju energię. I trochę jestem w szoku, bo jakby nigdy zupełnie nie tędy moje zainteresowania podążały, a jednak okazuje się, że ta talia przynosi mi bardzo dużo, dodaje mi bardzo dużo wartości, jakby zrozumienia i wiedzy. I myślę, że naprawdę warto przyjrzeć się odrobinkę bliżej, zanim pokażę karty. Do tego jest dołączona książeczka niestety w języku angielskim. Natomiast jeżeli zapiszecie się na newsletter i tam jest cotygodniowa wyrocznia, a ja wyrocznie zmieniam raz w tygodniu, raz w miesiącu, przepraszam, to tam są prezentowane przeze mnie tłumaczenia, więc serdecznie polecam zapisać się, jeżeli ktoś jeszcze nie jest. I tu są właśnie, każda karta jest opisana razem z wizerunkiem, jest tutaj kawałek tekstu na temat tej karty, jak podróż przez tą kartę się odbywa, jakieś inne dodatkowe znaczenia. I jeszcze jest taki malutki poemat zawsze na koniec i myślę, że warto przyjrzeć się tej talii właśnie z tego względu, jeżeli potrzebujecie takiej, wiecie, energii ziemi, energii uzdrawiania, ona nawet sama się nazywa Shamanic Medicine, tak? Więc naprawdę przyjrzyjcie się tej talii bliżej. Co prawda nie wiem, czy jest w języku polskim, ale jeżeli potrzebujecie zobaczyć, jak ona wygląda w akcji, wpadajcie do mnie na newsletter. A teraz już pokażę Wam karty. Tak wyglądają okładki. One są całkiem spore, te karty, więc bardzo przyjemnie się z nimi pracuje. Ja lubię takie duże karty, szczególnie wyrocznie. Zauważyłam, że lubię, jak są takie większe, takie nie mini, bo to ja w ogóle nie lubię nawet tarotów tych kieszonkowych. Mam tylko jedną talię, bo czuję do niej sentyment, a tak poza tym to ja naprawdę wolę takie większe, bo lubię, może dlatego, że ja mam cztery oczy i jakby muszę się wysilić, żeby lepiej widzieć. Ja tej talii nie kolorowałam brzegów. I ona jest naprawdę, naprawdę szczególna. Ona ma takie barwy nawet, które ja bardzo lubię, więc zawsze jest tytuł karty, jest podtytuł, czyli to są narodziny, taki tytuł jest tej karty, to jest odnowienie, na przykład jako taki podtytuł, jako słowo kluczowe, może tak to powinnam nazwać. O, to jest dokładnie karta z pudełka, tarcza ochronna, tarcza medycyny, tak? Więc no nic dziwnego, że słowo kluczowe to ochrona. Więc naprawdę przyjrzyjcie się, ja prezentuję tutaj kilka i tak na przemian, raz jedną wyrocznię, raz tarota, ale to są moje talie, z którymi pracuję bardzo osobiście. To nie są talie, które ja mam tylko w kolekcji, bo ja nie kolekcjonuję tarotów ani wyroczni, a jeżeli już mam, to używam dla innych albo tylko dla siebie. I to jest jedna z tych talii, którą uwielbiam używać i dla siebie, i dla innych. Dlatego w tej tygodniowej wyroczni pięknie się sprawdza i to jest moja talia na wrzesień. Przynajmniej w tym roku. Zobaczymy, jak to będzie w przyszłym. Karty są naprawdę piękne, naprawdę bardzo przemyślane nawet bym powiedziała i bardzo rezonują z taką potrzebą zrozumienia. Może ja zawsze w tą stronę pokazuję, to odwrotnie, będzie wygodniej. Z taką potrzebą zrozumienia, z taką potrzebą być może czasami uzdrowienia, odpuszczenia czegoś, tak? Czy przyjęcia czegoś nowego. Naprawdę, naprawdę bardzo fajne, bardzo fajne karty i bardzo przyjemnie się z nimi pracuje, ale co ważniejsze, te przesłania są takie, które bardzo do mnie docierają. Tak trzymam tą kartę, bo to są kości do wróżenia i dlatego słowo kluczowe to wróżenie. Piękne są te karty, przyjrzyjcie się, nie wiem, mam nadzieję, że uda mi się wszystkie je pokazać tutaj. Ale talia jest naprawdę godna uwagi. I kiedy do niej wracam, albo ja zawsze sięgam po nią bardziej w tej, kiedy już tam Summertime Sadness nas dopada, kiedy lato się kończy, kiedy jesień się zaczyna, jeszcze nie jest ta ciemna, całkowicie ciemna strona roku, ale wtedy sięgam właśnie po te talie, tak jak Shamanic Medicine Oracle i inne, które są w podobnym klimacie, bo mam ich kilka. Jakoś tak wtedy czuję, że rzeczywiście jest mi to bardzo potrzebne. Dlatego zwróćcie uwagę, przyjrzyjcie się tej talii. Być może jest to coś dla Was. Mówię, nie wiem, czy jest w języku polskim, nie wiem, czy jest w Polsce dostępna, w sensie być może w innym formacie, bo często tak jest, kiedy my w Polsce kupujemy, to one są w innym formacie, szczególnie jeżeli są tłumaczone, ale naprawdę świetna, świetna talia, przyjemnie się z nią pracuje, bardzo I takie otulające, takie ocieplające są te przesłania. Ja naprawdę tak to odbieram. I to wcale nie oznacza, że to są talie, które, czy te, które tu prezentuję, czy ta konkretna, to są talie, które słodzą za bardzo. Nie, to nie tędy droga. Tu bardziej jest takie zrozumienie, takie głębsze przesłania. I chyba dlatego wybieram te talie, które ja mam u siebie. To są talie, które jakby docierają do mojego wnętrza, tak? I dlatego one są w mojej kolekcji. Nie dlatego, że są, albo nie tylko dlatego, że są piękne, bo oczywiście, że jak się nie podoba mi talia, no to nie będę z nią pracowała. Więc te talie są właśnie dla mnie takie bardzo ważne, bardzo istotne, bardzo potrzebne, bardzo docierają do mnie. A że ja jakby jestem osobą, która lubi dobierać sobie, chociaż kiedyś tego nie robiłam, do odpowiedniej pory roku talię, do odpowiedniego miesiąca, albo jakoś tak, nie tylko dlatego, że robię to w newsletterze, ale również dla siebie, bo ja te karty, ja podczas kiedy ja przygotowuję te karty do wyroczni, to do poniedziałkowego newslettera, to ja też sobie jedną wybieram, żeby była jako przesłanie tygodniowe dla mnie. I myślę, że pięknie, i to się tak wydaje, jedna karta na cały tydzień, przecież czy to akurat działa, czy to jest ok? Tak, działa. Mało powiedziane, że działa. To jest naprawdę, nadaje taki lekki ton, takiego zrozumienia, takiego uspokojenia czasami. Naprawdę polecam przyjrzeć się, o proszę, kamienne kręgi, koło medycyny. Ja pamiętam kamienne kręgi, to chyba było w Odrach, tak? No, niesamowite. No i oczywiście pamiętam Stonehenge, bo też byłam, także... Piękna talia, przyjrzyjcie się, jak Wam się podoba, czy to jest rzeczywiście energia, która rezonuje z Wami, a jeżeli macie jakąś wyrocznię właśnie w klimacie Shamanic, nie, nawet nie pokazałem tytułu, Shamanic Medicine Oracle, takich szamańskich klimatów, dajcie znać, bo sama chętnie zobaczę, czy któraś przypadnie mi do gustu. Co nie zmienia faktu, że o, udało mi się pokazać nawet wszystkie. O proszę, jaka karta na koniec. Maska medycyny. Wow, autentyczność. No niesamowita karta na koniec. Tak czy inaczej, serdecznie polecam Wam przyjrzeć się tej talii i wcale nie namawiam do konsumpcjonizmu, bo ja kupując jakąś talię, czy to wyroczni, czy tarota, inne oddaję, albo sprzedaję, albo się wymieniam, tak, bo ja nie chcę mieć kolekcji tylko po to, żeby na nią patrzeć. Ja chcę mieć karty, których ja mogę używać.
I zapewniam, że ta talia, chociaż jest teraz na wrzesień, korzystam z niej czasami więcej razy niż tylko we wrześniu, ale naprawdę lubię talie, z których mogę korzystać i z których czuję, że będę korzystała. A ta talia jest jedną z nich, dlatego serdecznie zapraszam, żeby się jej przyjrzeć. Mam nadzieję, że Wam się podobało. Trzymajcie się ciepło. Pa!